Witam Was serdecznie. Mam dla Was wyjątkową niespodziankę. 25 lat mojej pracy i wiedzy możecie kupić już teraz. Napisałem pięknego e-booka dla Was z panią doktor. Prawdopodobnie to będzie pierwszy e-book taki w Polsce. Kup go teraz.
Hej, ktoś tam napisał w komentarzu, żebym <laughs> powiedział parę słów na temat chorób wenerycznych. Ja nie jestem lekarzem, żeby mówić o chorobach wenerycznych profesjonalnie, to musicie porozmawiać sobie z każdym lekarzem, może nie z każdym, ale z lekarzem po prostu na temat chorób wenerycznych. Tam uzyskacie profesjonalną wiedzę na ten temat lub poczytać. Ale z perspektywy moich obserwacji to na pewno, żebyście panowie stosowali prezerwatywy, uważali, to jest ważne, ale znam wielu facetów, którzy naprawdę mieli bardzo dużo kobiet, myślę, że w tysiącach to można powiedzieć, i tak naprawdę mieli jakieś tam drobne przygody, jeżeli chodzi o różnego rodzaju choroby, a znam facetów, którzy tam raz, dwa razy mieli tylko kobietę i tak naprawdę zachorowali na jedną czy tam na drugą chorobę jakąś tam weneryczną i to był bardzo poważny problem. Więc tak naprawdę na to nie ma reguły. Kiedyś oglądałem też taki film w telewizji. Wypowiadała się pewna prostytutka, która 20 parę lat pracowała na San Pauli w Hamburgu. San Paula chyba poprawnie mówię, a jak nie, to mnie poprawcie. Luz. <laughs> Pracowała 20 lat czy 25 lat. I ona tak naprawdę, no co, zdrowa, <laughs> zdrowa kobieta. Tam jakieś drobnostki mówi, że miała, ale tak naprawdę mówi, że po tylu latach pracy ona jest zdrowa, że wszystko jest okej. A w tym samym programie był chłopak, który miał tak, pierwszą kobietę chyba, czy drugą i zachorował na HIV-a i tak naprawdę umierał, no już niedługo miał umrzeć. Więc de facto na to nigdy nie będzie reguły. Z moich w każdym bądź razie obserwacji niepoprawni optymiści zawsze mają lepiej. Z moich również obserwacji, z tego co obserwuję, nigdy, ale to przenigdy nie ma na to jakiejś tam reguły. Na tyle, co możecie się zabezpieczyć, to na pewno są prezerwatywy. Wszystko oczywiście róbcie z głową i nie słuchajcie jednego kolegi, drugiego czy trzeciego, bo każdy ma indywidualne doświadczenia. Zaufajcie po prostu sobie, swojej intuicji, zgłębiajcie wiedzę ewentualnie na ten temat i zawsze, ale to zawsze uczcie się od profesjonalistów w danej dziedzinie życia. Hej!